Poszukujesz dwupokojowego mieszkania? Spójrz na tą ofertę. Prezentujemy mieszkanie zlokalizowane na Mokotowie przy ulicy Aleja Wyścigowa. Powierzchnia nieruchomości to czterdzieści siedem i dwa metry kwadratowe. Mieszkanie składa się z sypialni wraz z pojemną garderobą, łazienki wraz z W C i wanną, przedpokoju z pojemnymi dwoma szafami wnękowymi oraz salonu połączonego z w pełni wyposażonym i umeblowanym aneksem kuchennym. Z salonu wyjście na balkon. Atutem tej nieruchomości są duże okna, dzięki czemu mieszkanie jest bardzo jasne. Zainteresowała Cię ta oferta? Zapraszamy do kontaktu.